Chad!
Chad, Alex?
Hey, you guys out of your mind?
Powariowaliście?
Knock it off!
Frank, powstrzymaj ich.
We're supposed to be fighting the Zang, not each other.
Mieliśmy walczyć z ludźmi Zanga, a nie między sobą.
Now you, Alex, you need him more now than you ever have.
A ty, Alex, potrzebujesz go bardziej niż kiedykolwiek.
You don't tell me what I need.
Nie mów mi, czego mi trzeba.
You're drunk.
Jesteś pijany.
Maybe I'm drunk, Tomorrow I'll be sober.
Możliwe, ale do jutra wytrzeźwieję.
But he'll always be a faggot.
Za to on na zawsze pozostanie pedałem.
That's it, Frank.
Dosyć tego, Frank.
I don't need him.
Nie potrzebuję go.
I don't need him. I don't need the fucking tunnel.
Ani jego, ani pieprzonego tunelu.
I'm out of here.
Wynoszę się stąd.
Fuck him.
Pieprzyć go.
I'm out of here.
Wynoszę się stąd.
Chad!
Chad?
Fuck him.
Chad! Out of here? What do you mean you're out of here?
Jak to się wynosisz?
Where you going?
Niby dokąd?
I'm going home.
Do domu.
Los Angeles.
Do Los Angeles.
We're on an island on the other side of the fucking ocean.
Jesteśmy na wyspie, po drugiej stronie pieprzonego oceanu.
I'll swim.
Popłynę.
Hey! I'll swim!
Popłynę.
Alex, he is your brother.
Alex, to twój brat.
Who was there for me when I was on the street alone, huh?
Kto mi pomógł, kiedy byłem na ulicy?
Nobody helped me.
Nikt mi nie pomógł.
Nobody helped me.
Nikt mi wtedy nie pomógł.
I don't have a brother.
Nie mam brata.
I don't have a brother.
Nie.